Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj w odcinku mamy kultowe ciężarówki PS epoki PRL-u, odcinek 95 i 96. Mamy Liaza i Raba. Liaz wygląda w ten sposób. Za bardzo go nie kojarzę, chyba go nie widziałem nigdy na żywo, tak. Jeśli chodzi o kultowe ciężarówki, może gdzieś w jakichś dużych miastach, ale tak nie za bardzo go, że tak powiem, kojarzę. Więc to jest Liaz. Raba, <clears throat> tutaj mam, teraz ciągnę, trochę zakurzony. <clears throat> O, ten chyba jest większy troszeczkę. Tak, zdecydowanie. Też mam Raba Turbo. Tutaj ze starym 21 na pokładzie. Tutaj jako ozdoba służy i tutaj też miejsce, gdzie mogę odkładać śrubki na przykład i inne akcesoria komputerowe, bo w tej chwili <clears throat> czekając, aż mi się ręka naprawi, to zająłem się troszeczkę grzebaniem w komputerach, ale nie o tym. Tak wygląda Budapeszt. Budapeszt. O. Nie no. Spoko. Ładna ciężarówka, ładne kolory. Powiem Wam, że całkiem fajnie. Taka, można powiedzieć, ozdoba kolekcji. <laughs> Można by ją gdzieś tam walnąć. Kurczę, tak myślę, żeby sobie w biurze moim drugim w pracy zrobić miejsce na trzymanie tych ciężarówek, bo już, że tak powiem, <clears throat> miejsca brakuje. Dobra, przejrzymy sobie tutaj Liaz Polewaczka. 89 rok. No już bardziej tutaj wydaje mi się, że Czechy, Czechosłowacja wtedy chyba jeszcze była. Dobra, tutaj Raba to Budapeszt, czyli Węgry. Tak to wyglądało. Dobra, i co tu będzie? Tu będzie Jelcz w następnym odcinku. 83 rocznik, to już bardziej kojarzę. Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.